Temat oznakowania ulicy tu Belgradzkiej sięga nastu lat. Na początku obecnego wieku, jak mi wiadomo, na życzenie Straży Miejskiej postawiono znak przy jakieś 30 metrów od ulicy Lanciego, znak zakaz w ogóle zatrzymywania i do tego z tabliczką, że można parkować 350 metrów dalej, a dokładnie w podpiwniczeniu Galerii Ursynów, która tam jeszcze nie bardzo była wykończona.
Po Państwa interwencji w środę 19 marca spotkaliśmy się w ramach Komisji Architektury i Gospodarki Komunalnej z przedstawicielami Zarządu Dróg Miejskich. I Zarząd Dróg Miejskich poinformował nas, że te znaki zakazu, które były ustawione na ulicy Belgradzkiej przez kilka lat, zostaną zdjęte, zostaną zdemontowane do końca marca. A więc osiągnęliśmy wspólnie wielki sukces, ponieważ walka o to, aby te znaki zakazy zatrzymywania się były zdemontowane, trwała kilka lat. Ja osobiście jako radny walczyłem o to 4 lata, ale niektórzy mieszkańcy wiem, że walczyli o to 10. I serdecznie wszystkim dziękuję za wsparcie i za to, że zjednoczyliśmy siły i w końcu udało nam się przekonać Zarząd Dróg Miejskich do tego, aby ta absurdalna sytuacja, która przez kilka lat tutaj była, została rozwiązana. W ten sposób uda nam się doprowadzić do zalegalizowania kilkudziesięciu miejsc parkingowych wzdłuż ulicy Belgradzkiej. Zarząd Dróg Miejskich obiecał, że te znaki zakazy zatrzymywania się zostaną zdemontowane na całym odcinku od ulicy Rosoła do Alei Komisji Edukacji Narodowej.